Dom, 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 3 razy dom. Spokój, można spokojnie wracać do domu późną nocą. Oczywiście jest grupa pijaczków, biednych, schorowanych ludzi, ale to oni są też ludzie z Powiśla. Też im się daje te 2 złote, jak poproszą. Nie tkną, nie zrobią krzywdy. Przepiękne miejsce. Uważam, że w Warszawie najpiękniejsze miejsce.
Nazywam się Michał Arbuszewski. Mieszkam tu w zasadzie od 68 roku. Trochę się pozmieniało. Było dużo ciekawych rzeczy takich z lat dziecięcych, takich pamiętam, że bawiliśmy się nad Wisłą, tam podjeżdżały wagony z węglem do elektrowni. Jeszcze wtedy była bocznica kolejowa. To nikt tego nie pamięta. Mniej więcej w tym miejscu, gdzie jest w tej chwili Centrum Nauki Kopernik, no to tam były tory. To zniknęło pewnie, jak została wybudowana Wisłostrada. Gram na bębnach afrykańskich i tu często są maratony, przebiegają i zdarzało nam się przygrywać tym biegnącym pod mostem, jak była trasa, bo często Solcem biegną też właśnie. Drugie wyjątkowe miejsce w pobliżu to jest ten słynny cyrk. <laughs> Wystarczyło przejść przez ulicę, już go było widać. Ja tam codziennie przechodziłem do szkoły. Nigdy nie byłem w środku właśnie. <laughs> Tylko mogłem sobie popatrzeć tam przez szybkę. Tam się działy jakieś dziwne rzeczy. Jacyś ludzie ćwiczyli na przykład akrobacje na motocyklach, na samochodach. Podobno odbyło się jedno przedstawienie i potem ktoś stwierdził, że nie odpowiada budynek przepisom <laughs> przeciwpożarowym i grozi zawaleniem. No i tak to stało. Jeszcze chyba, nie wiem kiedy zostało to rozebrane, ale jakoś tak niedawno.
To była wieża do skoków spadochronowych na skrzyżowaniu Ludnej i Solca. Ja wówczas, lata 50., chodziłam do szkoły podstawowej i wtedy chodziłam tu skakać z wieży. Chodziło się na wieżę po schodach. Tam zakładali szelki przypięte do tego spadochronu. Były taka platforma i drzwiczki tak otwierane. I pan wypychał. I pierwszy moment pani troszeczkę do góry jakoś tak leciała, a potem było takie tąpnięcie. No i już za chwilę była pani na ziemi. Pamiętam, że to kosztowało 2 złote.
Mieszkam tutaj od 8 lat. Powiśle to jest wyjątkowe miejsce z tego względu, że jest park, jest zieleń, jest wszystko. Fajni ludzie, fajna atmosfera. Nieraz w weekendy jest głośno ze względu na to, co tutaj się dzieje, czyli każdy idzie na bulwary, na schodki. Jestem młody i mi to nie przeszkadza tak naprawdę. Ważne, że coś się dzieje, coś tutaj cały czas jest, tak? Jakieś rozrywki, coś, można kogoś poznać nowego.
Poznałem panią właśnie Lucynę, nie, zapomniałem. Panią Barbarę, nie, co gra właśnie w Wiem jak miłość. Bardzo fajna kobieta, Roberta Moskę poznałem. No ciekawych ludzi można właśnie spotkać, poznać, porozmawiać. Panią Torbicką poznałem kiedyś tak samo. Takich no ludzi, no nie to, że jakieś tam celebrytki albo po prostu ludzi, no z kim można porozmawiać, tak? Nawet Kasię Cichopek, z którą rozmawiałem. Tak! <laughs> Fajna sprawa jest, no.
No ta dzielnica teraz zrobiła się bardzo ruchliwa. Dużo ludzi, dużo samochodów i nawet tam dalej przystań taka dla młodzieży, co tam można sobie pewno wszystko wypić, co od A do Z. No wie pani, to jak dla kogo? Jak właściwie dla nas starszych ludzi to raczej korzystne to nie jest.
Mnie się mniej już podoba Powiśle, bo jest zabudowane obrzydliwie, zatkane. Po wyzwoleniu była mowa o tym, że będziemy likwidować domy studnie, a tu się robi domy studnie, także Powiśle jest zeszpecone. Ja tak uważam. Przede wszystkim to tak stoi sobie, a muzo i no nie wiem, na kogo to czeka. Znak zapytania.